Dzień dobry. Nie jestem pewna, jak się nagrywa, czy światło nie jest okropne, bo jest dzisiaj taki dosyć pochmurny dzień. W dodatku jest już dosyć późno i może zachodzić słońce, no ale trudno, nie ma czasu, bo jutro wyjeżdżam, a chciałam nagrać film tak, żebyście mieli na przyszłą niedzielę. Prawdopodobnie nagram teraz część, a część po powrocie. Już Wam pokazuję. Ostatnio w filmie widzieliście, jak zamawiałam kilka rzeczy z Allegro właściwie, ale kilka rzeczy typowo plastycznych. Chciałam Wam pokazać, co kupiłam. Właściwie to było tak, że ja chciałam tylko kupić farbę. O tą farbę, o której powiem Wam na końcu, ale że jak wiecie, Allegro, żeby przesyłka była darmowa, no to musiałam jeszcze domówić parę rzeczy, żeby właśnie przekroczyć ten próg. Teraz chyba 45 zł jest, żeby właśnie mieć darmową przesyłkę. W związku z tym zamówiłam kilka drobiazgów typowo plastycznych, więc co mi szkodzi, pokażę Wam, co kupiłam. 4 pędzle. Jeden taki większy i 3 takie malutkie. To są po prostu pędzle syntetyczne. Ja zawsze kupuję syntetyczne, Wy też tak róbcie. Nigdy nie kupujcie pędzli z naturalnego włosia. Jeśli chodzi o inne rzeczy, to kupiłam też taki marker permanentny. On jest w kolorze takim cielistym. I słowo Wam daję, ja nie pamiętam, dlaczego ja go kupiłam. Pamiętam, że kupując go miałam jakieś przemyślenia, że o coś mi chodziło, ale teraz już nie wiem. No trudno. On jest z marki Koh i Noor i tak samo te pozostałe rzeczy są z marki Koh i Noor. Ja sprawdzałam, one są produkcji czeskiej, także tutaj przynajmniej tyle, że to nie jest jakieś, wiecie, chińskie dziadostwo. Także jestem bardzo zadowolona i to są po prostu drobiazgi, <laughs> czyli dwa zwykłe ołówki miękkie, 5B, 10B, no i taka kredka niebiesko-czerwona. I tutaj powiem Wam, wydaje mi się, że to się nazywa ołówek kopiowy, ale szczerze <laughs> mówiąc nie jestem pewna. Tak coś mi się gdzieś tam w tyle głowy krąży, że to jest właśnie ołówek kopiowy, ale mogę się mylić. Jeśli Wy pamiętacie, czym jest ołówek kopiowy albo czy to jest właśnie to, to dawajcie mi znać. I to są wszystkie rzeczy właśnie ostatnio plastyczne kupione, poza tą farbą. To jest farba akrylowa, również marki Koh i Noor i ona jest w kolorze złotym. Nie wiem, czy to będzie widać tu na tle białego. No złota, no po prostu złota farba. I po co mi ta złota farba? Akrylowa. Ta złota farba jest mi po to, żeby tutaj, o już wam pokażę, jak z tym obrazem. To są takie fragmenty, które jeżeli widzieliście poprzedni albo jeszcze poprzedni film, to ja tutaj miałam takie nieestetyczne zgrubienia farby, takie grudki. Chciałam się ich pozbyć, zeszlifowałam je mini szlifierką i chcę właśnie to zrekonstruować, to poprawić. Już robiłam tego typu poprawki na innym obrazie, także wiem, że jest to sposób sprawdzony i że efekt będzie dobry, tylko właśnie zabrakło mi złotej farby, zabrakło mi. Właściwie ja tylko raz w życiu kupiłam złotą farbę Malując ten obraz złotą farbę akrylową, później tego nie ponawiałam. To było lata temu, więc teraz musiałam kupić nową tubkę, bo tu też jest ta sama sytuacja przy innych kolorach, ale to nie ma problemu, bo te kolory po prostu mam regularnie, stosuję, także tylko ten złoty. Razem z tym obrazem ja malowałam ten drugi. Brzydkie to światło takie, te cienie się robią. No, w każdym razie ten już jest praktycznie gotowy, tam dosłownie coś, kropeczkę jedną poprawić i będę go mogła zawerniksować, a ten obraz jeszcze jest właśnie do opracowania, natomiast znowu to się przeciąga wszystko, bo ja wyjeżdżam. No, wyjeżdżam do Włoch jutro, także znowu będzie chwila przerwy, jeśli chodzi o tę pracę nad obrazami. Jak wrócę, to będę kontynuować, także zostańcie ze mną. Ja raczej jak będę we Włoszech, to nie będę nagrywać, wydaje mi się, że nie będę miała czasu, także możliwe, że kolejne ujęcie będzie już właśnie z nowego tygodnia, z następnego tygodnia, kiedy ja będę po powrocie z wyjazdu, ale to jeszcze zobaczymy.
Jakie to było drzewo? Jak to się nazywało?
Figa, figowiec.
To była figa?
Tak.
Dobra, to idziemy zobaczyć figę.
Jak widzicie po tle, ja już wróciłam z Włoch, byłam tam prawie tydzień, natomiast w zasadzie nie miałam czasu, żeby nagrywać, więc tego nie robiłam, dlatego idziemy tutaj dalej z filmem. Opowiem Wam tylko kilka rzeczy. Po pierwsze, widzicie, byłam w lokalnym sklepie budowlanym i tam okazało się, że mają sekcję malarską, w sensie artystyczną i kupiłam trzy takie nieduże farby akrylowe Polikolory. To są farby marki Polycolor, farby akrylowe. One są sprzedawane też często w takich większych opakowaniach, w szklanych słoiczkach. I są jak najbardziej dostępne w Polsce. Nie jest to nic takiego niesamowitego, że te farby kupiłam, ale po prostu widziałam je na żywo, zaciekawiły mnie. One są też produkcji włoskiej, więc jakby jak najbardziej pasuje to, żeby je przywieźć z Włoch, ale tak jak mówię, jakbyście chcieli, takie same farby można kupić w Polsce. Z tym, że ja wybrałam takie bardzo Opakowania. Po pierwsze dlatego, że wiedziałam, że chcę je zmieścić w bagażu. Miałam tylko tą niedużą walizkę Ryanairową, bagaż podręczny. Chociaż jeżeli rzadko podróżujecie, to powiem Wam, że ostatnio zrobili taką wielką łaskawość i zwiększyli rozmiar tego bagażu o 5 cm, więc to nieco więcej wchodzi. Ja podróżuję tam teraz dosyć często do Włoch, mam tam swoje mieszkanie, więc też swoje rzeczy, więc nie potrzebuję większego bagażu. To znaczy, może na siłę inaczej, może by mi się i przydał większy bagaż, ale jednak staram się jakoś racjonalizować koszty, dlatego kiedy tylko mogę, to podróżuję właśnie z tym darmowym bagażem podręcznym. I wybrałam sobie takie nietypowe kolory, bo to jest kolor biały platynowy, srebrny i stalowy. Co będę malować przy użyciu tych farb? Jeszcze nie wiem. Po prostu te nietypowe kolory mi się spodobały i postanowiłam, że czemu by nie spróbować. Co jeszcze z ciekawych rzeczy? A, pamiętajcie, cały czas jest, cały czas. Właściwie to w momencie, kiedy ja teraz nagrywam, czyli dzisiaj w sobotę, jest wernisaż wystawy w Centrum Kultury w Markach, w których właśnie będzie zaprezentowany jeden z moich obrazów, więc jeśli jesteście w okolicy, jeśli macie możliwość dojazdu, to zapraszam Was do zobaczenia tej wystawy. Ja niestety nie dałam rady być na wernisażu właśnie ze względu na tą moją podróż zagraniczną. Na siłę mogłabym tam dzisiaj dojechać, ale czułam, że trochę by to było takie przesadne zamęczenie się. Ale wspominam, bo naprawdę się cieszę, że mój obraz się na tej wystawie pojawił i bo to jest obraz taki, który... Chciałabym powiedzieć, że Wam pokażę, Wam go przecież nie pokażę, bo on jest tam na wystawie. Jest to obraz taki, który jest inny niż moje standardowe malarstwo, ale i tak się cieszę, że go namalowałam, bo to był obraz właśnie praca inspirowana twórczością innego artysty. Ja się starałam zachować właśnie klimat tego artysty. Nie zależało mi na, nie wiem, takim szczegółowym odwzorowaniu jakiegoś, nie wiem, motywu, chociaż po części odwzorowałam, ale tylko właśnie po części, czy też o zachowaniu dokładnie jakby tematyki przesłania nie jest. Skupiłam bardziej na tej sferze wizualnej, na odwzorowaniu właśnie takiego ogólnego klimatu tego malarstwa. Myślę, że to dobrze wyszło, że to jest całkiem udany obraz. Sprawdziłam się, że jakby pokazałam sama sobie, że mogę, że jakby, że to, że maluję w ten sposób, w jaki maluję, nie wynika z tego, że inaczej nie potrafię, tylko z tego, że tak chcę. No bo właśnie malując ten obraz, bazując, jakby wzorując się na estetyce innego artysty, I widząc, że ten obraz wyszedł dobrze, no to jakby sama sobie udowodniłam, że gdybym chciała, to mogę też malować inaczej. Myślę, że rozumiecie, o co chodzi. A i jeszcze a propos tego mojego pobytu we Włoszech, to Wam powiem, no jako taką ciekawostkę, że w planach było też zobaczenie obrazu Ostatnia Wieczerza w Mediolanie, natomiast okazało się, że to nie jest takie proste, że nie wystarczy kupić bilet i można iść zwiedzać. Tam, żeby zobaczyć ten obraz, to naprawdę słowo Wam daję, to jest poziom trudności, jak dostać się do dobrego laryngologa w Polsce na NFZ, czyli szaleńczo trudny. Raz na kwartał wystawiana jest pula biletów do zakupu w jakiś tam określony dzień, właśnie co 3 miesiące. Trzeba w okolicach tego dnia, a być może dokładnie tylko w ten jeden dzień, nie wiem, muzeum wypuszcza te bilety, trzeba w ten konkretny dzień szybko, szybko kupić ten bilet i jeśli się uda go zdobyć właśnie na jakiś termin w przeciągu tych kolejnych 3 miesięcy, w przeciągu kolejnego kwartału, to można się udać zobaczyć ten obraz i ten obraz można zobaczyć w przeciągu 15 minut. Czyli jakby musicie na kilka miesięcy rozplanować akcję zdobycia biletu do zobaczenia jednego obrazu i potem możecie na niego patrzeć przez 15 minut i cała ta przyjemność kosztuje 15 euro. I tutaj już nawet abstrahując od ceny, która oczywiście jest wysoka, przynajmniej moim zdaniem, ale no powiedzmy, że jest to zrozumiałe, no bo jednak jest to obraz szaleńczo popularny, cały świat, przynajmniej tutaj świat powiedzmy tego kręgu kultury cywilizacji zachodniej go zna i kojarzy. W związku z tym jakby nie mam pretensji do ceny. W związku z tym no, tego obrazu zobaczyć się nie udało. Czy będę dokonywać tych starań wszystkich, żeby ten obraz zobaczyć, żeby kupić ten bilet, otrzymać go? Szczerze mówiąc, nie wiem. Dziękuję Wam, trzymajcie się i do następnego filmu. Pa!